Nic nie ma, nic na górze nie ma. Nie ma, to nie ma. Chuj wam w dupę. Hop, hop. Pewnie, że wezmę. Nie zaszkodzi. Hop. Dobra. Cyk. Czaszka. He, niezniszczalna chyba jest. <clears throat> Dobra, jak się to gówno odpala? Można szczelić w sumie. No to wio. Z tyłu będzie chyba najbezpieczniej. Tak myślę. Dajesz, dajesz. O, mogę wziąć. Ale nie wziąłem. O ty kurwa. Trzeba być na baczności mieć się. Wypierdalaj ode mnie. Ty czego chcesz? Wypierdalaj. Wow. Wow, wow, wow. Spierdalajmy. Wypierdalajmy. Wow. No ararero, ararero, no. Ten może zaraz motyką rzucić. Wow. Trzeba unik. Można to rozjebać tą deskę. Ale ja tam wolę tradycyjny sposób. Znaczy jak się uda, nie? Jak się uda tak, to się tak zrobi. No. Kurwa. Przełączyłem. Niechcący. O kurwa, piła. Niezbyt to dobrze wygląda. Powiedziałbym, że chujowo to wygląda. No, dawaj ta. O kurwa. Ilu was jest? Więcej was matka nie miała, kurwa? <laughs> Rozjebał. Zajebiście. O kurwa, następna piła. No niech was chuj. Basta, srasta, kurwa. No, dawaj ta, dawaj ta. O kurwa. Motyka. Leciała. Ale nie doleciała. Hehe. <clears throat> No, dawaj ta, kurwa. Gdzie ta piła? Leży? Żyje? O kurwa. Tu będzie trochę ciężko.
O, nie można zeskoczyć. Chyba już koniec imprezy. O kurwa, gdzie trzeba skakać? O! O! Spinaj się, Leon, spinaj się, zrób to dla swojej matki. Dobry chłopczyk. Będzie bigos, będzie bigos, świętujemy. Wow, kurwa, szkoda, że nie udało mi się wziąć tego złota. Mogłem szybciej ich zapierdolić. Ale ja oczywiście lubię się pierdolić, no nie ma co. No, coś tam mam. No to spierdolamy stąd. Hop, hop, hop. No i do góry. <clears throat> Czas najwyższy. Pierdolnąć się w górę, na góry. Aha. Jesteśmy w tym punkcie. Tutaj trzeba włożyć, zdaje się. Złóż ofiarę. Hop. No dobra. Do góry jedzią. Skopać dupę dla tego chuja. Zaraz wracam. No, dobra. Dajmy do pamięci. I zapierdalamy dalej. Oczywiście. Brzmi ciekawie. Normalnie zajebiście. Hop, hop, hop. Wow, ale Robocop. Małego tego chuja. Masz fajne bamboszki. Tak myślałem. Takie chamstwo zrobią. Oczywiście Leon nie umie pływać. Ale to szczegół. Dla Leona nie chce się pływać, on woli sobie pochodzić. Nie ma to tamto. No dobra, to w takim razie zbierzmy se fanty. Wejdźmy na drabinę. Kogo tu mamy? Tam patrzy sobie. Podziwia widoki. Cześć, Holancie. Co tam u ciebie? Jebut. A wiesta, wiesta. No.
O Boże, dawaj ta szybciej, kurwa. Ech, jacy wy upierdliwi jesteście. Hop, hop. No. Ej, jebut. Na dół. No. Hop, udało się. Dobra, w dół. Czas zmienić szyny. O kurwa. Wow. O kurwa. Pierdalaj to tak. No, no, do góry, do góry, do góry. Hop. Tu jestem bezpieczny. Chwilowo. Coś tu mamy jeszcze fajnego. Lustro. Szyba. Witraż. Znaczy się. Hop. Patologia. Z tą zabawą. Hop. O kurwa. Nie podoba mi się to. Wypierdalaj z mego. Z mojej windy. Hop. Ech, dobra. Ta, jedno już mamy. Jeszcze drugie nam zostało. No dobra, nie ma sprawy. O kurwa. Chyba chcą do mnie... Chyba chcą mnie odwiedzić. Dobra. Teraz nam trzeba w dół. To będzie chyba te piętro. Wow, wow, wow. Kusznik, kusznik, strzela we mnie. Zapierdolić go. Zapierdolić. Zdychaj, jebańcu. O kurwa. Aaaa! Spaduwa, bydlaku. Ej, kurwa, gdzie ty, ksiądz? Wracaj, kurwa. Ja tutaj zamawiam cię. No, hop, hop. Ta. O to chodziło. Nic tu nie ma oczywiście.
O. O kurwa. Wow, wow, wow. Teraz się chyba przyda ślepak. Wypierdalajmy stąd. O kurwa. Bamboszki ruszyły. Bamboszki ruszyły. O kurwa. A! Dawaj, Leon, nie zawiedź mnie, kurwa. O kurwa. Idź na chuj. O, udało mi się. Znaczy jeszcze nie do końca chyba. Trzeba będzie przyciski robić. Dawaj, dawaj. Dawaj, Leon. Dawaj. U. Dawaj, Leon, dawaj, dawaj, dawaj. No, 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 do góry, do góry, do góry, do góry. Tak. Kurwa, ciężko było. Cudem. Nie. No, nie dałem dupy, mówiąc krótko. Przeżyłem, cudem, oczywiście. Ha, ha, ha. Chuj wam w dupę. Cipsko. Tu nas chyba czeka powitanie tego świra. Będzie fajnie. <clears throat> Zajebiście fajnie.
So nice you could join us, Mr. Scott Kennedy.
You again.
The sacred rite that's about to begin at this tower shall endow the girl with magnificent power. She will join us, become one of us.
This is no ritual. It's terrorism.
Isn't that a popular word these days? Not to worry. We've prepared a special ritual for you.
No, jestem ciekawy. <laughs> Trzeba teraz być uważnym. A! Ale szybki nawet był. Mógłby złapać, jak leciało. Leciał nóż. Jest taki szybki. Może mu się nie chciało służyć dla takiego pajaca. Pewnie sobie pomyślą, o, dlaczego Leon nie trafiłeś w łeb? <laughs> Zostałbym twoim przyjacielem, czy coś w tym stylu. No kurwa, jest szybki, a nie udało mu się ochronić go? Trochę dziwne. No ale chuj, nie wnikam. Widocznie mało mu płacą.